Zadanie z tematu siła wyporu. Zadanie z pontonem. Ponton wykonany ze zbrojonego PCV o długości 330 cm i szerokości 160 cm ma masę 45 kg, więc mamy masę pontonu i jego wymiary. Zamieniłam sobie te wymiary na metry. Mamy obliczyć maksymalne zanurzenie pontonu w wodzie, jeżeli jego dopuszczalna ładowność to 450 kg i mamy przyjąć gęstość wody 1000 kg na metr sześcienny. Czyli mamy policzyć maksymalne zanurzenie pontonu. Ja oznaczyłam maksymalne zanurzenie jako Hmax. Zaraz zobaczycie na rysunku. No bo ten ponton będzie maksymalnie zanurzony, kiedy będzie na nim ładunek o maksymalnej masie. No bo wiadomo, że im większa masa będzie na tym pontonie, tym większa objętość pontonu będzie zanurzona w wodzie. Przy masie, która przekroczy tą maksymalną ładowność, no to ponton cały zanurzy się w wodzie i będzie się w tej wodzie zanurzał i nie będzie już wtedy pływał. Tutaj na tym pontonie narysujemy sobie jakiś ładunek. No gdyby tutaj byli ludzie, to musiałoby to być sporo osób, jeżeli łącznie miałyby te osoby ważyć 450 kg. Więc ja tutaj poszłam na łatwiznę. Załóżmy, że dinozaur będzie płynął na tym pontonie. No i załóżmy, że ten dinozaur będzie miał właśnie taką masę 450 kg. No i jakie siły będą działać na ten ponton, na ten układ ponton dinozaur? No na ponton będzie działać ciężar w dół, siła ciężkości, tak samo na dinozaura będzie działała siła w dół. Natomiast będzie też działała siła do góry, ponieważ zakładamy, że przy tej maksymalnym ładunku, przy tej masie 450 kg będzie jeszcze ten ponton pływał, bo to jest maksymalny ładunek, ale jeszcze tej masy nie przekroczyliśmy, więc powinien jeszcze pływać. Więc jeżeli pływa, to znaczy, że siła wyporu będzie równa sumie tych dwóch ciężarów. No i przy maksymalnym ładunku ponton będzie maksymalnie zanurzony, czyli ta wysokość, czyli odległość między, znaczy maksymalna część pontonu będzie zanurzona, czyli tak jak zazwyczaj sobie tutaj wpisujemy objętość zanurzoną, czy piszemy objętość zanurzoną we wzorze, no to tutaj ta objętość zanurzona pontonu będzie możliwie maksymalna. No i tu mamy zaznaczoną tą maksymalną wysokość zanurzenia.
Czyli ona będzie na pewno maksymalna, czyli ta powierzchnia pontonu będzie, prawie cały ten ponton powinien być pod wodą, ale nie cały, bo jeszcze pływa. Więc teraz piszemy ten warunek równowagi w pionie, czyli że siła wyporu będzie równa sumie tych ciężarów. No i mamy to Hmax policzyć, więc teraz rozpisujemy sobie na wzory te wielkości, czyli ciężar ładunku, no to będzie masa ładunku, czyli to Mmax razy przyspieszenie ziemskie. Ciężar pontonu to masa pontonu razy przyspieszenie ziemskie. Siła wyporu, no to gęstość cieczy, no to będzie gęstość wody razy przyspieszenie ziemskie razy objętość zanurzona tego pontonu. No to tutaj wpisałam na razie, że to jest objętość zanurzona maksymalna, tak, możliwa. No i teraz co tutaj jeszcze możemy zrobić? No na pewno możemy sobie tą maksymalną zanurzoną objętość pontonu jakoś rozpisać na wzór, tak żeby tutaj w tym wzorze było to Hmax. Więc ogólnie objętość jakiegoś ciała możemy zapisać zawsze wzorem, że to jest przekrój poprzeczny razy wysokość. Przekrój poprzeczny oznacza się literką S. No wysokość to będzie ta maksymalna, skoro będzie to objętość zanurzenia maksymalna, więc dlatego też ta maksymalna wysokość tutaj. No a S, czyli pole przekroju tego pontonu, czyli jego pole powierzchni przekroju, no to będzie A razy L, ponieważ ten ponton będzie, no jest on takim prostokątem, tak? Więc jego pole powierzchni, czy można też powiedzieć, gdyby on stanowił taką bryłę, czyli taki powiedzmy prostopadłościan, no to pole podstawy to by tutaj było A razy L, tak? I jeszcze razy ta wysokość, to można w przybliżeniu powiedzieć, że to jest taki wzór jakby na pole prostopadłościanu, ale nie do końca, bo jest to ponton, ale stosuje się tutaj takie przybliżenie, że właśnie wszystkie takie ciała, których chcemy objętość zapisać, to najczęściej zapisujemy takim wzorem, że to jest właśnie pole przekroju poprzecznego razy wysokość. No i teraz to S jeszcze rozpisujemy na wzór jako A razy L. No i tutaj jeszcze G skróciłam, bo G występowało wszędzie, więc można całe równanie przez G podzielić. No i co tutaj możemy jeszcze zrobić? No właściwie to już to Hmax możemy wyciągnąć z tego wzoru, czyli tutaj mamy iloczyn po prawej stronie, więc jeżeli podzielę obustronnie to równanie przez iloczyn gęstość wody razy A razy L, no to wtedy będziemy mieć wzór na tą maksymalną wysokość zanurzenia. No jak postawimy dane, obliczymy, no to wyjdzie nam Że maksymalne zanurzenie pontonu w wodzie przy tym maksymalnym obciążeniu będzie wynosiło 9,375 cm.